Dzień dobry Państwu, z tej strony Łukasz Zębik, OANDA T M S Brokers. Kłaniam się, Rynkowe Espresso w piątek dwudziestego dziewiątego września. Zapraszam na ten krótki poranny briefing rynkowy. Wszystkie oczywiście webinary transmitujemy za pomocą aplikacji mobilnej. Zachęcam do jej instalacji, więc mają Państwo bezpośredni dostęp do wszystkich nagrań z poziomu naszej apki. Na, na początku oczywiście informacja dotycząca ryzyka. Proszę o zapoznanie się z nią i za moment przechodzimy do wykresów, do, do sytuacji bieżącej. Więc spojrzymy sobie oczywiście na dane, to co się działo na wczorajszej sesji i, i, i zobaczymy to, co przed nami, co, to co przede wszystkim dzisiaj, na co zwrócić szczególną uwagę i o której godzinie możemy spodziewać się nieco większej zmienności. Wczoraj indeksy amerykańskie odreagowały, więc mieliśmy powrót do ryzyka. Jeśli chodzi o Dow Jonesa, tutaj wzrost o cztery dziesiąte, S and P pięćset sześć dziesiątych procent na plusie, Nasdaq osiem dziesiątych, DAX siedem dziesiątych, więc to była też dobra sesja dla niemieckiego indeksu. Natomiast spoglądam sobie na, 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 na WIG dwadzieścia, no to tam mieliśmy spadki niestety poniżej poziomu tysiąca ośmiuset osiemdziesięciu, potem indeks nieco, nieco urósł pod koniec sesji. Euro P L N na cztery sześćdziesiąt trzy trzydzieści, U S D P L N na cztery trzydzieści siedem, lekkie umocnienie złotego ze względu na wzrosty euro-dolara, który oscyluje gdzieś tam w okolicach jeden zero pięć osiemdziesiąt bodajże. Też spojrzymy sobie na główną parę walutową. Wczoraj z amerykańskich danych oczywiście poznaliśmy P K B, kolejną już odsłonę wyniku za drugi kwartał. Wzrost anualizowany z kwartału do kwartału mamy na poziomie dwa przecinek jeden, podobny, podobny taki sam jak poprzedni. Oczekiwano lekko wyższego odczytu, natomiast spadła konsumpcja prywatna do ośmiu dziesiątych procenta. Tutaj mamy wzrost na poziomie ośmiu dziesiątych, oczekiwano zdecydowanie wyższego, podobnego, takiego samego jak poprzednia wartość, czyli jeden przecinek siedem. Bardzo dobre dane z rynku pracy, tygodniowe dane, więc tutaj mamy dwieście cztery tysiące nowych wniosków o zasiłek dla bezrobotnych, a osób pobierających zasiłek jest wciąż dość, dość, jest, jest troszkę więcej niż poprzednio, milion sześćset siedemdziesiąt tysięcy. Natomiast rynek skupił się głównie na tych danych P K B, które i na tej konsumpcji, spadku, wyraźny spadek konsumpcji i mamy odreagowanie na indeksach. No, w pewnym stopniu można powiedzieć, że rynek zobaczył, że, że jest jednak jakieś pewnego rodzaju spowolnienie i zakłada, że może jednak Fed weźmie to pod uwagę, że, że, że ta konsumpcja jednak jest słabnie i ona w kolejnych miesiącach może być zdecydowanie, zdecydowanie gorsza. Odbicie na indeksach, no jakiś tam kolejny z pretekstów, natomiast też z technicznego punktu widzenia znaleźliśmy się na ważnych wsparciach, zaraz sobie zerkniemy, co tam się zadziało. Natomiast jeśli chodzi o dane europejskie, no to mamy oczywiście dość mocny spadek inflacji w Niemczech. Inflacja C P I spadła do cztery i pół, oczekiwano cztery przecinek sześć, inflacja H I C P zharmonizowana do cztery przecinek trzy, oczekiwano cztery i pół, więc są to wartości, które no, powinny mimo wszystko cieszyć Europejski Bank Centralny. Natomiast myślę, że dla euro bardziej istotny będzie dzisiejszy odczyt inflacji ze całej strefy euro. Tutaj w tym momencie Państwu zaznaczam te dane, które, które powinniśmy dzisiaj obserwować. To o godzinie oczywiście jedenastej. Oczekuje się spadku do cztery i osiem inflacji bazowej. Tak, chyba tutaj nie, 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 nie wszystko uwzględniłem. Jeśli chodzi o inflację bazową, ona ma spaść z pięć przecinek trzy do cztery i osiem. Inflacja zasadnicza miesiąc do miesiąca ma ukształtować się na poziomie pięć dziesiątych, podobnie jak poprzednia wartość. Jeśli chodzi o bazowy wskaźnik, tak, to, to, to powiedziałem, natomiast zasadniczy tu mamy mieć spadek z pięć przecinek dwa do cztery, do cztery i pół. Oprócz tego oczywiście inflacja z Włoch, inflacja z, z Francji. Myślę, że ogólny obraz będzie wyceniany przez, przez rynki. O ósmej poznaliśmy sprzedaż detaliczną z Niemiec, która zawiodła. Rok do roku spadek o minus dwa przecinek trzy dziesiąte, dwa przecinek trzy dziesiąte procent. Jeśli chodzi o wycenę przyszłej ścieżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, ona niewiele się zmieniła. Lekko, lekko spadły szanse na kolejną podwyżkę stóp procentowych, chociaż on nadal, nadal istnieje dość spore prawdopodobieństwo, że, że taka podwyżka nastąpi. Jeśli chodzi o pan Austan Goolsbee z Fed, z Chicago Fed powiedział, że przedstawiciele Fedu nie powinni przywiązywać zbyt dużej wagi do takiej tradycyjnej koncepcji ekonomicznej, zgodnie z którą gwałtowna utrata miejsc pracy jest potrzebna do stłumienia inflacji. No, wynika z tego, że Fed może nie być zmuszony do dalszego zacieśnienia polityki pieniężnej. Nazwał to takim tradycjonalistycznym poglądem, że, że, że jednak nie trzeba wywołać zbyt dużego załamania na rynku pracy, żeby tą inflację stłumić. Oczywiście należy pamiętać, że ten, że, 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 że ten przedstawiciel Rezerwy Federalnej należy do bardziej gołębich, do obozu gołębich, gołębi, więc on jakby ma tendencję do wypowiadania się za łagodzeniem polityki monetarnej. Natomiast Thomas Barkin z Richmond powiedział, że jest zbyt wcześnie, aby wiedzieć, czy konieczna będzie kolejna podwyżka stóp procentowych. Zwrócił również uwagę na te przeciwności i to, to, to ryzyko związane z potencjalnym zamknięciem rządu. Dodał również, że nie sądzi, żeby, że, że wzrost, który widzieliśmy w drugim, trzecim kwartale, mógł się utrzymać. Więc to też był taki trochę, taka trochę wypowiedź bardziej idąca w stronę wypowiedzi gołębich niż jastrzębich. No, z dwóch tych wypowiedzi wynika, że jednak nie jest do końca tak pewne, czy Rezerwa Federalna w tym roku jeszcze podniesie stóp procentowych, mimo że z wykresu kropkowego, który został opublikowany w minionym tygodniu, wynika jasno, że stopy że cały cykl zacieśnienia monetarnego powinien wypaść nieco wyżej. Spoglądając jeszcze na kalendarz makro, warto zwrócić uwagę oczywiście dzisiaj na czternastą trzydzieści mamy raport na temat wydatków Amerykanów i, i, i będziemy tutaj spoglądali głównie na wskaźnik P C E rok do roku oraz P C E Core rok do roku, ale również miesiąc do miesiąca zmiany będą, będą istotne. Oczekuje się, że te wartości, że, że inflacja P C E wzrośnie do trzy i pół z trzy przecinek trzy, natomiast bazowa spadnie z cztery przecinek dwa do trzy przecinek dziewięć. Natomiast jeśli chodzi o te zmiany miesiąc do miesiąca, tu oczekuje się po inflacji P C E wzrostu z zero przecinek dwa do zero przecinek pięć, a bazowa miesiąc do miesiąca ma utrzymać się ta dynamika na poziomie miesiąc do miesiąca dwóch dziesiątych procent. Więc to w głównej mierze dzisiaj, wcześniej oczywiście jedenasta i, i, i inflacja ze strefy euro, a potem mamy jeszcze raport Uniwersytetu Michigan, który będzie miał oczywiście mniejsze znaczenie, ale być może jeżeli wpisze się w ten obraz, jeśli na przykład by inflacja pokazała, że mocniej spowalnia, a wówczas odbicie na eurodolarze jest, moim zdaniem będzie wówczas kontynuowane, ale musimy to otrzymać, to potwierdzenie w danych, że inflacja łagodnieje, więc w dużej mierze te dane będą dzisiaj wpływać na sentyment, na globalny, na globalny sentyment. Spójrzmy sobie na wykresy giełdowe. Teraz powinni Państwo widzieć, tu jest akurat kontrakt C F D oparty o Dow Jones U S trzydzieści, tak on się nazywa na, na platformie Connect. I proszę zauważyć, że mamy tutaj dość silne odreagowanie już dwudziestego siódmego, czyli już w środę. Wczoraj mieliśmy odbicie, no bo mówię, mówię tutaj o tym ruchu, wczoraj mieliśmy lekkie podbicie. No i teraz pytanie, czy jednak to wsparcie horyzontalne, ono zostanie wybronione i ten spadek taki chwilowy będzie jedynie pewnego rodzaju taką pułapką i, i, i rynek zacznie tutaj oczywiście odbijać. Nie jest to oczywiście do końca jasne. Mamy cały czas potencjalne ryzyko takiej formacji głowy z ramionami, która teoretycznie zapowiada nam nieco większe spadki. Należy wziąć pod uwagę, że potencjalna linia szyi, którą tutaj Państwu wyrysowałem, ona została już jakiś czas temu przełamana. Należy oczywiście nie, nie należy uwzględnić taki scenariusz, że on jest nadal prawdopodobny spadków na nieco niższe poziomy, a takim potencjalnym zakresem jest gdzieś tam gdzieś poziom trzydziestu dwóch tysięcy pięciuset, ewentualnie nieco wyżej trzydzieści dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt, to są te minima, które widzieliśmy pod koniec, pod koniec maja. Na razie mamy odreagowanie, ale dużo będzie zależeć od dzisiejszych danych z pewnością. Możemy mieć pewnego rodzaju rajd ulgi, jeśli do zamknięcia rządu nie dojdzie po weekendzie i no a raczej nie dojdzie. No jakby historia pokazuje, że, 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 takich, że takie rzeczy się rzadko dzieją. Wówczas wielu, wielu urzędników musiałoby pójść na przymusowy, bezpłatny urlop. No, to by w pewnym stopniu wpłynęło pewne na, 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 na wzrost gospodarczy. Więc z technicznego punktu widzenia mamy oczywiście już wcześniej wysłany sygnał negatywny z tej formacji głowy z ramionami. Na razie mamy odbicie, no i czekamy na, na dzisiejsze, na dzisiejsze dane. Jeśli chodzi o Nasdaqa, sytuacja jest dość podobna. Tutaj również mamy wsparcie horyzontalne, czyli rynek tutaj zrównał się, może minimalnie przebił, ale to dosłownie było przełamanie kosmetyczne tych dołków, które widzieliśmy osiemnastego sierpnia. No i jak na razie oczywiście tutaj linię szyi można mniej więcej wyznaczyć właśnie tą strefą. Jesteśmy nad tą strefą i dopóki jesteśmy nad, no to, no to tutaj kontynuacja wzrostów powinna być bardziej prawdopodobna. Natomiast jeżeli zostanie ten, ten poziom przełamany, to wsparcie w okolicach czternastu tysięcy sześciuset pięćdziesięciu czy sześciuset pięćdziesięciu czy sześciuset siedemdziesięciu punktów, wówczas, wówczas dostaniemy negatywny sygnał. Jeśli ten poziom zostanie przełamany, czternaście tysięcy sześćset można powiedzieć, tak, bo to są minima, które zostały wyznaczone w środę oraz to są minima z osiemnastego sierpnia, wówczas takim docelowym poziomem powinien być poziom trzynastu tysięcy siedmiuset punktów, czyli ten poziom, który w tym momencie Państwu pokazuję i on wynika z tego szczytu z, z sierpnia z ubiegłego roku, z, dokładnie z, gdzieś z okolic siedemnastego, siedemnastego czy szesnastego sierpnia. Tu widać ewidentnie tą głowę z ramionami, nie jest ona idealna, ale należy mieć jednak gdzieś z tyłu głowy, że gdzieś, gdzieś te notowania Nasdaqa wiszą na włosku i przełamanie tego poziomu może spowodować nieco większą, nieco większą przecenę. Spójrzmy na ropę naftową, która po tych dynamicznych wzrostach w ostatnim czasie skorygowała swoją wycenę. W T I, proszę zauważyć, nie zdołała przełamać górnego ograniczenia tego kanału wzrostowego. Jeśli chodzi o Brent, również mamy korektę, tylko W T I jest silniejsza. Tutaj osiągnęła wartość dziewięćdziesiąt, powyżej dziewięćdziesiąt cztery i sześć dziesiątych dolara i wyszła na najwyższe poziomy ropa W T I od, od sierpnia ubiegłego, ubiegłego roku. W przypadku, w przypadku Brentu nie został wyznaczony nowy lokalny szczyt. Nadal tym nowym, tym, tym szczytem lokalnym jest ten wyznaczony dziewiętnastego, dziewiętnastego września. Przełamanie tego poziomu dziewięćdziesięciu pięciu i ośmiu dziesiątych dolara no, otworzy drogę w kierunku kolejnego oporu technicznego na dziewięćdziesiąt osiem i pół, dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów za uncję, nie za uncję, tylko za baryłkę oczywiście. Już myślę oczywiście o złocie, ale spójrzmy sobie na główną parę walutową, jak wygląda sytuacja relacji euro do dolara, dolara, bo na razie te, te, te sukcesywne spadki, które obserwowaliśmy w ostatnich dniach, one na razie zostały wyhamowane i notowania są aktualnie w okolicach jeden zero pięć dziewięćdziesiąt, zbliżamy się do jeden zero, do jeden zero sześć. Mamy tutaj przełamanie dolnego ograniczenia tego kanału spadkowego, ale widzimy, że notowania szybko powróciły. Notowania również powróciły powyżej tego wsparcia horyzontalnego wyznaczonego przez te minima z marca tego roku, więc widać, że się nam buduje tutaj odreagowanie i myślę, że takim pierwszym oporem, który może ograniczyć to odreagowanie, jest poziom jeden zero sześć piętnaście dwadzieścia, czyli te minima z ubiegłego tygodnia. Dzisiaj czternasta trzydzieści raport na temat wydatków Amerykanów. Mamy również, ra, mamy również raport Uniwersytetu Michigan o szesnastej. Wcześniej dane inflacyjne z Europy. Myślę, że one będą do południa kształtować nastroje. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę udanych, udanego weekendu, samych udanych transakcji i słyszymy się na kolejnym webinarze. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.